Cześć, witajcie w kolejnym odcinku podcastu Zrozumieć Świat, czyli podcastu Bliżej Filozofii. Dzisiaj znowu ze mną jest pan profesor Artur Pacewicz.
Dzień dobry.
No i tak jak obiecałem w ostatnim odcinku, zajmiemy się dzisiaj starożytnością, ale spróbujemy wejść w tą starożytność głęboko, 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 ponieważ spróbujemy zrozumieć, dlaczego tak istotna jest znajomość starożytnych języków, by móc dobrze poznać filozofię na przykład Platona albo Arystotelesa.
Trzeba pamiętać, że Witwicki to jest proza przedwojenna. Pojawia się pojęcie papinka, bo Orfeusz na papinka wyglądał.
Mhm.
No i teraz pytam się, biedni studenci, co to jest papinek?
Co to?
Nie? A to jest po prostu malakos po grecku, czyli taka osoba wręcz bardzo miękka, można mówić prostytutka męska.
O, jedno i nieokreślona diada. Jakbym był młodszy, mieszkał z rodzicami, przyszedł do mamy, powiedział: mamo, ty przestań już tam wierzyć w te swoje rzeczy.
Synek poszedł do szkoły filozoficznej, wrócił, no i nie tylko mówił tacie, że nie ma racji, ale jeszcze tatę i mamę chciał sprać. Nie?
I do tego była potrzebna aż tak rozbudowana metafizyka, żeby powiedzieć ludziom, jak dobrze żyć, co jest dobre.
Coraz trudniej jest nam dookreślić swoje życie. Co więcej, zauważmy też, że jakby są grupy, które się dookreślają mocniej, nie?
Mhm.
Ale wtedy też się często piętnuje jako skrajne.
To jest całe nasze myślenie.
Ciągle <clears throat> odnajdowane są papirusy gdzieś tam w Afryce, w Egipcie i część z nich jest do odczytania, czy nie, lub nie, no to są często skrawki.
Że najpierw trzeba się wyzwolić z różnych małych koncepcji, a potem trzeba się wyzwolić z Platona. <laughs>
Gdybym szukał analogii ze świata starożytnego, to jesteśmy w takim świecie po Aleksandrze, gdzie właśnie już jest tak jak pan wie, już jest buddyzm, czyli są elementy wschodnie, są ciągle elementy zachodnie, stare, nowe. Jesteśmy w takim, przynajmniej tu w Europie jesteśmy, mi się wydaje, w takim miszmaszu.